Witam Państwa na konferencji Twojego Ruchu, a dzisiaj nawet bardziej na konferencji Europy Plus Twojego Ruchu, dlatego że ze mną jest Agata Nowacka, kandydatka do Europarlamentu na liście dolnośląskiej, a jednocześnie od wielu lat pracująca w Parlamencie Europejskim, znająca tamtejsze standardy, znająca Brukselę i znająca niektóre takie rzeczy, o których na co dzień u nas nie mówimy, a o których dzisiaj będziemy mówili. To będzie pierwszy temat naszej konferencji, o tym, że rząd Donalda Tuska stara się promować innowacyjne przedsiębiorstwa, ale zdaje się, że to promowanie polega od czasu do czasu na promowaniu amerykańskich przedsiębiorstw. Natomiast w drugim temacie nie sposób uciec od najważniejszego chyba dzisiaj tematu, mianowicie wielkiego protestu górników na Śląsku, a więc w drugiej części krótki komentarz Twojego Ruchu dotyczący tych protestów górników. Zaczynamy wobec tego od innowacyjnych przedsiębiorstw, od innowacyjnych przedsięwzięć. Jak niektórzy policzyli, Donald Tusk i pani minister Bieńkowska używają słowa innowacyjność we wszystkich możliwych przypadkach i przy wszystkich możliwych okazjach. Ktoś policzył nawet, że słowo innowacyjność jest najczęściej wymienianym przez nich słowem. Tymczasem realia są takie, że w ubiegłym roku w rankingu Global Innovation Index spadliśmy z 49 na 44 na 49 miejsce, o 5 miejsc w dół. Zajmujemy w tej chwili jako Polska, Polska zajmuje zaszczytne 49. miejsce. I to mimo tego, że w ostatnich 6 latach, w 6 latach rządów Donalda Tuska na przedsięwzięcia związane z innowacyjnością wydaliśmy ponad 40 miliardów złotych. A więc gdzie są te pieniądze, gdzie się podziało te 40 miliardów złotych, skoro w rankingu innowacyjności polskich przedsiębiorstw spadamy w tym czasie w dół. Te pieniądze zostały po prostu stracone przez rząd Donalda Tuska, przez 6 lat rządów Donalda Tuska. Stracone zostało 40 miliardów przeznaczonych na rozwój innowacyjnych firm. A może w jakiejś części te pieniądze zostały wykorzystane na rozwój amerykańskich firm zajmujących się innowacyjnymi przedsięwzięciami. O tym będzie mówiła Agata Nowacka, kandydatka do Europarlamentu Europy Plus Twojego Ruchu z listy dolnośląskiej. Bardzo proszę.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Przede wszystkim chciałabym zwrócić uwagę na jedną rzecz, jaka się pojawiła tuż przy aferze Snowdena i skandalu z NSA.
No, otóż ujawniła ta afera, że mamy bardzo kiepską infrastrukturę cyfrową. Na co dzień jesteśmy bardzo uzależnieni od gigantów amerykańskich w kwestiach internetowych. Na co dzień surfujemy na komputerach, które są zaprojektowane w Stanach Zjednoczonych, które są wyprodukowane w Chinach. Wyszukujemy treści za pomocą wyszukiwarki Google. Dzielimy się informacjami na Twitterze, czy używamy Facebooka częściej, czy nie jak powinniśmy, to już każdego indywidualna kwestia. W każdym razie jesteśmy na co dzień uzależnieni cyfrowo od gospodarki amerykańskiej. Bardzo cieszy mnie fakt, że wczoraj podczas debaty czterech głównych kandydatów na przewodniczącego Komisji Europejskiej cała czwórka powiedziała, jak bardzo warto i jak ważne jest inwestowanie w nowe, nowoczesne technologie i w gospodarkę cyfrową. Bardzo się cieszę, że właśnie liderzy europejscy podkreślili to, nawet oni. Smucę się z innego powodu. Kilka dni temu, w zeszłym tygodniu, stowarzyszenie, które się nazywa Web Analytics Alliance w Brukseli zaapelowało do posłów Parlamentu Europejskiego, gdyż strony Parlamentu Europejskiego i innych instytucji europejskich używają Google Analytics, choć na rynku istnieją świetne, takie same rozwiązania europejskie. Postanowiłam z tego powodu zrobić swoją własną analizę i wejść na strony naszych najważniejszych osób w państwie. I co się okazuje, że mamy świetny produkt w kraju, świetny produkt, świetnie rozpoznawany w Europie, marka na przykład Gemius, bądź inne otwarte oprogramowanie firmy Piwik, które używa na przykład kandydat na przewodniczącego Komisji Europejskiej Martin Schulz. A okazuje się, że nasz prezydent, nasz premier, Narodowy Bank Polski, Najwyższa Izba Kontroli, nawet Biuro Bezpieczeństwa Narodowego, czy nawet nasze Ministerstwo Cyfryzacji i Administracji, Ministerstwo Finansów, Ministerstwo Sprawiedliwości używają do analizy swojego ruchu internetowego narzędzia amerykańskiego.
Biuro Bezpieczeństwa Narodowego.
Produkt jest ten świetnie uznawany w Belgii, jest uznawany w Danii, można. Mówimy tyle o inwestycjach w innowacje, mówimy tyle o inwestycjach w nowe technologie, a bez promocji najważniejszych polityków w kraju, bez promocji naszych produktów niestety daleko nie zajdziemy i jest to przykre. Warto tutaj zwrócić uwagę, że to jest, nie wiem, warto zadać pytanie w tym momencie, dlaczego tak się dzieje? Czy prezydent i premier i Platforma Obywatelska nie rozumieją nowych technologii, nie rozumieją, jak działa ruch internetowy, nie rozumieją, czy nie chcą, czy są za leniwi?
Nie wiem, warto zadać im to pytanie. Warto też przypomnieć w tym momencie, że Platforma Obywatelska jest tą samą partią, która nam chciała sprzedać ACTA. Podpisała ją za naszymi drzwiami i później dzięki naszemu społeczeństwu, ja oglądałam to w Brukseli, byłam wtedy dumna, ACTA została obalona. W tym momencie mamy coś takiego, co się nazywa TTIP, Stowarzyszenie Umowa Handlowa z USA. Również są tam podnoszone kwestie internetowe. Są to bardzo ważne sprawy. Także naprawdę warto tutaj sobie zadać pytanie, czy Platforma Obywatelska zna się na internecie i wie, w jaki sposób działa internet. Ważną kwestią jest tutaj również, tak jak wspomniałam wcześniej, o instytucjach europejskich, które używają właśnie Google Analytics, zwłaszcza Parlament Europejski. No, osobami, które są odpowiedzialne za właśnie negocjowanie umów z dostawcami różnych usług w Parlamencie Europejskim, odpowiedzialni za to są kwestorzy. I tutaj jest kolejna sprawa, że mieliśmy kilku posłów, którzy byli kwestorami od kilku lat, podczas prawie dwóch kadencji. Pani poseł Lidia Geringer de Oedenberg jest odpowiedzialna za te kwestie, jest to szanowana europosłanka. Ja rozumiem, że to są trudne kwestie, kwestie techniczne, internetowe, no ale może w tym momencie wiemy, że ludzie młodzi lepiej rozumieją te kwestie. Dziękuję bardzo.
A więc podsumowując, mając doskonałe własne narzędzia do analiz internetowych, a są to przedsięwzięcia, bo przedsiębiorstwa zajmujące się internetem to jedne z najbardziej innowacyjnych przedsiębiorstw. Wykorzystujemy do tego celu przedsiębiorstwa, korporacje Google amerykańską. Ja już pominę fakt, że należy postawić również pytanie o bezpieczeństwo tych wszystkich rozwiązań. Skoro to Amerykanie analizują, jaki jest ruch internetowy, kto odwiedza strony pana premiera i jego rządu, w jaki sposób, jakie zachowania cechują internautów korzystających ze stron internetowych polskich naczelnych władz. I to Amerykanie mają dostęp do tych wszystkich statystyk, tracą na tym polskie przedsiębiorstwa, po pierwsze, polskie innowacyjne przedsiębiorstwa i po drugie, traci na tym na pewno w jakimś stopniu bezpieczeństwo naszego kraju. Ja jako poseł Twojego ruchu, aby ten temat dalej prowadzić, będę pytał kolejne ministerstwa, kolejne urzędy władz naczelnych w Polsce, z jakich narzędzi korzystają i czy wspierają polskie przedsiębiorstwa innowacyjne, jak również będę pytał przy okazji o to, jakich systemów używają w swoich urzędach. Bo jest taki kraj jak Estonia, gdzie w większości urzędów używane jest Open source, bezpłatne, wolne oprogramowanie, a rodzime firmy zajmują się serwisowaniem i wdrażaniem tych rozwiązań. Natomiast większość, założę się, że odpowiedź z większości, ze wszystkich polskich ministerstw, również pewnie od pana premiera będzie taka, że wszędzie króluje system Windows, w tym Windows XP, który właśnie przestał mieć wsparcie swojej macierzystej firmy Windows i w tej chwili te wszystkie komputery wyposażone w ten system pozostaną bez wsparcia macierzystej firmy Google, która bez możliwości wprowadzania poprawek i łatania pojawiających się co chwila dziur. Tyle w pierwszym temacie. Komentując temat górników i dzisiejszego wielotysięcznego protestu górników. Twój Ruch popiera słuszny protest górników i jednocześnie będzie popierał, jeżeli do takiego protestu dojdzie, protest Solidarności 80, która zapowiedziała, że jeżeli obecne protesty nie doprowadzą do rozwiązania sytuacji i do porozumienia górników pracujących w kompanii węglowej, będą blokować dostęp do polskich odbiorców, do polskich elektrowni, jak również na polskiej granicy rosyjskiego węgla importowanego właśnie z Rosji. Bo ten dzisiejszy wielotysięczny protest górników ma dwa aspekty. To przede wszystkim walka tych ludzi, walka górników o obronę ich miejsc pracy. W kopalni węglowej pracuje 55 tysięcy osób, którym grozi, że nie będą otrzymywać, że nie ma pieniędzy na wypłaty dla tych pracujących górników. A jeżeli kompania węglowa upadnie, wówczas te 55 tysięcy osób może stracić pracę. Ale ten protest ma również drugi aspekt. To również walka tych ludzi o bezpieczeństwo energetyczne Polski, bo Donald Tusk bardzo dużo mówi w ostatnim czasie o Unii Energetycznej i o bezpieczeństwie energetycznym również Polski w kontekście dostaw rosyjskich, dostaw gazu. Natomiast doprowadzenie do upadku polskich kopalń, względnie drastyczne zmniejszenie wydobycia w polskich kopalniach doprowadzi do tego, że zwiększy się import węgla, podobno tańszego węgla z Rosji. I jeżeli już nie będzie polskich kopalń, jeżeli nie będziemy mogli sprostać temu szacowanemu w tej chwili na 70-80 milionów ton wydobycia w Polsce, jeżeli większość węgla będzie docierała do nas z Rosji, Wówczas nie pozostaje nic innego, jak negocjować kontrakty węglowe z jakimś rosyjskim węglowym Gazpromem, a w Polsce wybudować szerokie tory, tak aby szybciej i łatwiej można było dowieźć ten węgiel do polskich odbiorców, do polskich elektrowni. To absurd. Do tego nie możemy doprowadzić, bo bezpieczeństwo energetyczne Polski to również bezpieczeństwo węglowe. Bezpieczeństwo węglowe, bo na węglu oparta jest w znacznej mierze, w przeważającej części polska produkcja, w Polsce produkcja energii elektrycznej. A więc problem polskich kopalń, problem zalewu Polski tanim węglem rosyjskim musi zostać rozwiązany w imię bezpieczeństwa, w imię polskiej racji stanu, w imię bezpieczeństwa energetycznego Polski. Zwłaszcza że ten węgiel rosyjski, jeżeli się policzy wszelkie koszty, na które składa się cena tego węgla, wcale nie jest istotnie tańszy. Ten węgiel co prawda kosztuje około 30 dolarów w kopalni rosyjskiej, ale około 55 dolarów kosztuje dowiezienie tego węgla do granicy i cena na granicy wynosi już 85 dolarów plus koszty przeładunku, można powiedzieć około 90-95 dolarów. To daje 280-290 złotych cena węgla rosyjskiego wynosi, cena węgla polskiego wynosi około 300 złotych. Różnica jest niewielka, a więc decyzja o zablokowaniu możliwości sprowadzania w tak dużej ilości węgla rosyjskiego do Polski musi być decyzją polityczną i musi doprowadzić do tego, aby sprzedawany polskim kopalniom i polskim odbiorcom indywidualnym był polski węgiel, bo bilans nie ma w tej chwili ilości nadprodukcji węgla kamiennego w Polsce. Importujemy kilkanaście milionów ton węgla w 65% z Rosji, natomiast mniej więcej tyle, również kilkanaście tysięcy ton polskiego węgla zalega na hałdach w kopalniach i na hałdach w elektrowniach. Oczekujemy ze strony Donalda Tuska, Twój Ruch oczekuje ze strony premiera Donalda Tuska szybkich działań w tej sprawie, bo kwestia rozwiązania problemu kompanii węglowej, problemu polskiego węgla jest sprawą polityczną i jest sprawą bezpieczeństwa energetycznego Polski. Dziękuję.